Zmierzamy w stronę Cape Greco. Jest tutaj około 4-kilometrowy spacer, takim wzdłuż wybrzeża morza. I trzeba troszkę uważać, bo jest bardzo ślisko, ale jest super. No może pomimo tego, że wiatr wieje, to jest naprawdę super, super się idzie. Podobno jest to najpiękniejsze miejsce tutaj na Cyprze. Przed nami znajduje się kościółek w Cape Greco. Czy uda nam się z greckiej Nikozji przedostać na turecką Nikozję? Próbujemy się z Pawłem przedrzeć na dowody osobiste. Lecz czas pokaże. Teraz właśnie będziemy próbowali przekroczyć granicę między greckim Cyprem a tureckim. Pokonaliśmy pierwszą część, czyli wyszliśmy z greckiej Nikozji. Jesteśmy aktualnie na ziemi niczyjej i spróbujemy się przedostać teraz do Turcji. O, tu jest tak właśnie, zerknijcie sobie. Tu jest ta ziemia niczyja w tamtą i w tamtą stronę. Udało się przedostać na stronę turecką i pierwsze, co nam się tutaj w oczy rzuca, to już takie opustoszałe budynki, które się tutaj znajdują. Jest ich tu podobno bardzo duża ilość.
Żeby
O, schował się.
Ale wzięli ten markowy.
O.
Znaleźliśmy problem zamknięte w soboty i w niedzielę.
Właśnie chodzimy po opustoszałym domu tutaj w Turcji. Jest taka możliwość zwiedzenia. To też pokazuje właśnie tą wojnę między Turkami i Grecją w 1963 roku. O, jaki maluszek.
Jest szyka w kamieniu.
Jesteśmy przed cerkwią Świętego Łazarza. Ona powstała tu około 675 roku, ale tylko około, bo dokładnej daty nie pamiętam.